I witam wszystkich, ja jestem trolololo.pl, a to jest pierwszy odcinek, może z pierwszego w ogóle let's playa. No, z pierwszego let's playa na moim kanale Imperial Glory. Nie będę zbytnio wyjaśniał, o co chodzi w Imperial Glory. Jest to gra z produkcji Pyro Studios z 2005 roku. Gram sobie na średnim i prawdopodobnie Rosją. Tak? To tak. Dobra, na razie gram Rosją. I start. Dobra, to ja zaraz jeszcze sprawdzę, jak się nagrywa, to się załaduje i powrócimy. Dobra, właśnie się dowiedziałem, że czasy są trudne. No i moje cesarstwo... Muszę uratować cesarstwo przed zagładą. Tutaj mamy, zbadało nam się szkolenie oficerów, Akademia Wojskowa, robimy od razu huzarów. No. Tak, na początku by się przydało przegrupować wojska do jednego kapitana. Tylko takie? Jeden statek. Korweta Jarosław. <clears throat> Nieważne. Dobra, no to tutaj wszystkim lecimy. Do niego. I do niego. Albo inaczej zrobię. Zrobię w taki sposób. I jeszcze będzie właśnie tak. To będzie tak, to będzie tak. To będzie tak. What the fuck. Zrobię tak. Tutaj. Możemy budować akademię. No i na razie ciśniemy sojusze jakieś dupy. Nie, na razie sami może przyślą. To będę prawdopodobnie grał 2 lata do lipca, znaczy co po 2 lata do lipca teraz, albo tyle jest czasu starczy, nawet nie wiem, na ile starczy. 1789 to powinien być 1791, nie umiem liczyć. Tak. Tutaj wspaniałe ruchy, Imperium Otomańskie próbuje nas zniszczyć już. Ale my się nie damy. Bijemy ich. Są słabi. No, mamy Akademię Wojskową, przydałoby się zrobić... No tak, pozostało... Trochę sfailowałem, powinienem zrobić najpierw koszary, ale... Dobra, to już nic nie da.
Tak. Tutaj na razie niech się schowają przed ludźmi. No to sojusz możemy walnąć sojusznikiem, super. Wspaniale. Piękny sojusz, zaraz nas zaatakują, to nie mam szans, ale ja to zrobię. Dobra. Korweta Jarosław wyruszy gdzieś. I możemy iść dalszą turę. Czekam na huzarów. Tak. Teoretycznie na razie nie ma co robić. Mogę robić rekrutów, zapomniałem. Dobra, no to walimy rekrutów. Tak? Nie. Nie wiem. Dobra, możemy walnąć trzy jednostki rekrutów. Do trzech kapitanów, znaczy może do jednego kapitana, żeby był na fulla i ciśniemy dalej. Tutaj moimi planami głównymi są podbić Polskę, Imperium Otomańskie, całą północną Afrykę, Szwecję może jakoś podbić aneksją pokojową, Lombardię też. Tutaj jest Lombardia nieodkryta, nie chciałem Austrii. O, Lombardia, o, port. Śmieszny port, tak, śmieszne słowo, wiem. Tak, o właśnie. Początkowa gra może nie jest zbytnio ciekawa, ja to wiem. Wszyscy to wiedzą. Tak. Jeszcze jedna jednostka. Witam, jestem znowu, sorry za cięcie, nic się nie zmieniło, zbadała nam się kawaleria i mam kotleta. Możemy pojmać jeńców. I tak nikt nie pojmuje. Możemy walnąć... O, możemy walnąć sobie stajnie podstawowe! Stajnie tak. Yeah. Dobra, tutaj wojska już możemy wysłać od razu w stronę Polski. Kapitan niech tu siedzi. Przyda się. Polskę już możemy szybko przejąć. Chociażby w następnej turze. A co Austriacy? Ui. W ogóle to jest fajny pomysł. Nigdy bym nie wpadł, żeby w grze strategicznej na mapie stawiać jakieś figurki ludzików. Po prostu, żeby nie wyrazić brzydko, fajny pomysł. Yeah, pomysł time. No.
Ej, ej, ej. Jekaterina czy Michail? Fajniejsze imię Jekaterina. Księżniczka zostanie królem. Uje. Ja się boję, że otomańskie nas zaatakuje, ale... No cóż. No. Dobra. To walniemy bitwę. Aha. Nie, poczekam, aż się skończy im sojusz. To będzie jakieś 6 tur. Wtedy atakujemy Polskę. Trzeba się będzie jakoś obronić przed otomańskim, jakby nas zaatakowali. Ale to da się zrobić. W ogóle gra jakaś nieciekawa na razie. Nie mam co robić. No, tak. Zaraz nam zbadają. Zbadają koszary. Nie mam w ogóle o czym gadać. Mój komputer w ogóle... Nie. Co odlewnie? Nie. O, rewolucja w opiece zdrowotnej się przyda. Będę miał szpitale. No. Bo... Nie, no, w ogóle źle, nie mogę zaatakować Polski, bo nie chcę mieć wojny z całą środkową Europą. I teoretycznie nie mam tematu, żeby gadać do mikrofonu. Tak, może przy montowaniu dam jakąś muzykę w tle, żeby przynajmniej czego słuchać. No tak właśnie, <coughs> Sorry. Polecam mój film Jay-Z 99 Problems, który ma na celu zwiększenie liczby wyświetleń moich filmów, wideo. Nie, nie chcę tego.
Nie, nie chcę. Ja jeszcze muszę walnąć jakąś fajną nazwę serii, ale to się jeszcze wymyśli. Będzie zagraj z trollololem, będziesz fajny. No tak, wspaniała nazwa seria. Serii. Seria ma 2 i, pamiętajcie. Nie można pisać z błędem ortograficznym. Serii I. Tak się pisze. Jak coś. I właśnie rewolucja w medycynie. Jeszcze 400. 400 ludzików. Będziemy mieli rewolucję w medycynie. No. O. Dobra, tych przesuwam tutaj. Powinien im się skończyć to już za dwie tury, będzie walka. Zawsze przy umowach handlowych, które nie chcę zawrzeć, warto jest nie dawać odrzuć. Tylko negocjuj, nie spadnie nam. No. Nie spadnie nam, Boże, sympatia do innego kraju. I nie weźmie oferty. Będzie śmiesznie. Wszyscy się będą śmiali, haha, jestem śmieszny. No. Boże, jeszcze nie mogę rewolucji w medycynie. Austriaki chcą nam opchnąć jakiś ruski towar. A Rosja nie kupuje ruskiego towaru, ona musi go sprzedawać. Joke sezonu. Dobra, odbieramy. Wii. No, mamy szpitale. Rośnie nam szybciej ludność. Ujea. No, więc. Hej, zaatakujemy. Hej, zaatakujemy was. Dobra. No, to jest. Dobra, skończyły mi się sojusze. Rosja wypowiada wojnę państw. Polska. Za chwilę wypowiesz wojnę państw. Polska, czy jesteś pewien, że chcesz to zrobić? Tak, chcę to zrobić.
Zrobiłem to, zrobiłem to. Jest. Dobra, cisnę jeszcze turę. I w następnym odcinku walka z Polską o Polskę. W Polsce. Ale ja nie mam tyle złota. Nie stać mnie. Czemu Szwecji opadło poparcie do nas? Nie. Boże, poparcie. Znowu zapomniałem. Fuck you. Tak, nie lubimy się z Polską. No. Więc to było <laughs> na tyle tego bardzo nieciekawego pierwszego odcinka. Nie martwcie się, im będę nabierał pewności siebie, im gra się będzie rozkręcać, tym będzie ciekawsze. A więc proszę o wsparcie mnie i motywowanie do dalszej pracy, subskrybując, oceniając, komentując. Napisałbym coś, ale się nie da, więc nakreślę. Co tu mogę zrobić? O, kliknę fajny odgłos monety. Tak. 9 razy. A więc komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie, żeby motywować młodych let's playerów do dalszej gry. Tum, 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 muzyka na koniec, tum.